Jednakże w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego roku, gdy Wehrmacht wyruszył na podbój Belgii, Holandii i Francji, już takiej przewagi nie miał. Na kontynent przybył brytyjski korpus ekspedycyjny. Alianci mieli więcej dywizji piechoty i więcej czołgów niż Niemcy. Siły powietrzne były wyrównane. A jednak kampania na zachodzie Europy trwała bardzo krótko. Połączone siły Francuzów, Brytyjczyków, Belgów i Holendrów okazały się za słabe wobec Wehrmachtu. Dlaczego, choć w połowie tysiąc dziewięćset czterdziestego roku siły były wyrównane, Niemcy zwyciężyli tak gładko i szybko? To była siła idei. Wojska niemieckie były zorganizowane i działały według doktryny wojny błyskawicznej. Najpierw uderzały samoloty, które atakując celnie z lotu nurkowego linie komunikacyjne, węzły kolejowe, mosty, drogi zapełnione uchodźcami, paraliżowały ruch wrogich oddziałów, dostawę amunicji, posiłków i zaopatrzenia. Samoloty okazały się najskuteczniejszą bronią przeciwko alianckim czołgom.